'Cause I don't care where I belong no more. What we share or not, I will ignore. I will ignore.
We got one good UMP. They've got 1,000. We don't even know if Makarov's intel's any good. Price? Price?
The healthy human mind doesn't wake up in the morning thinking this is its last day on Earth. But I think that's a luxury, not a curse. To know you're close to the end is a kind of freedom. Good time to take inventory. Outgunned, outnumbered, out of our minds on a suicide mission. But the sand and rocks here, stained with thousands of years of warfare, they will remember us for this. Because out of all our vast array of nightmares, this is the one we choose for ourselves. We go forward like a breath exhaled from the earth, with vigor in our hearts and one goal in sight. We will kill him.
I'll wait for you at the exfil point. 3 hours.
Okej, siemanko. Ja jestem Pedro, a to jest nasza, o ile się nie mylę, przedostatnia już misja w grze Call of Duty Modern Warfare 2. Nie, to szlag. Tak więc zbliża nam się końcóweczka, a szkoda. Tak jak mówiłem, gra jest świetna, moim zdaniem jedna z lepszych. Nie najlepsza oczywiście, ale jedna z lepszych. Nie wiem, czy nie najlepsza, jeżeli chodzi o feeling strzelania. Natomiast jeżeli... A, zresztą o tym może bardzo króciutko powiem na zakończenie już, jako malutkie podsumowanie. Aczkolwiek nie będę się jakoś bardzo rozwijał. Nie jestem typem, który gada bez sensu. Dobra. Oczywiście go nie słuchałem i nie wiem, czy mam ich zabić, czy nie. Prawdopodobnie nie, bo byłaby już cisza. Okej, także posłuchamy chwilę. Ej.
Dobra, miał zdjąć dwóch, ja zdjąłem dwóch.
All right, we've got to take out the other crew before they come back.
Czyli ich mamy w tym momencie nie zdejmować, przynajmniej tak mi się wydaje. A jednak mamy zdejmować.
Quickly, let's move up and take the others.
Dobra, ja zdejmę pieska, bo piesek jest najgroźniejszy.
Go loud.
Dobra, i to by było po grupkach, które nam teoretycznie zagrażały. No oczywiście jak zwykle fajne widoczki. Czy ja mogę? Mogę. Dobra. Nieważne. Nawet muszę. Dobra. Chciałbym tak na żywca. Bardzo bym chciał. No ale coś czuję, że nie będzie mi to dane. Coś mam... Aha, mam nacisnąć. O, jakim przykro facet. Trzeba było nie być przeciwko nam. Wchodzimy do jaskini, jak źle dwuznacznie to nie zabrzmi, to wchodzimy do jaskini. Czy mogę tutaj wziąć jakieś bronie? Nie, nic nie mogę zrobić. Szkoda. Nie reaguj, tak, dobrze. Także ominiemy tego fagasa. Mogę się przespać? Mogę coś zapieprzyć? Nie chcę. Nie chcę zmieniać broni. Tak, by the way, ja mówiąc nie chcę, oczywiście żartuję. Po prostu tak mi się jakoś przyjęło, nie wiem czemu. Nie chcę, muszę. Zresztą nieważne. Mam goggles założyć. W sumie są zbędne w tym momencie i nawet rzekłbym, że troszeczkę przeszkadzają. Mam go, rozumiem, zabić, kilnąć, tak? Dobranoc, dobranoc. Co oglądałeś? W sumie to nic. No. Co mam zrobić? Aha. I co, i nikt mnie nie zobaczył? Poważnie? Ale jaja. Dziwne jest to troszeczkę, no ale cóż. Dziwne jest życie. Oj, pamiętam ten kawałek. Będzie ciężko. Będzie ciężko. Jaką ja mam drugą broń? Snajperka. W co ja mam strzelać? Dobra, czyściutko. Czy tu jest przejście? O kurczę. Myślałem, że mogę. Czy ktoś to słyszał? Oby nie. O, fuck, jeszcze idzie jeden. Zastanawiam się, czy da się to przejść bez powiadomienia i uruchomienia alarmu. Chyba nie. A przynajmniej mi się to nie udało. Oj, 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 obawiam się, że będzie ciężko. Tak właśnie myślałem. Jest na to inny sposób.
No dobrze, tu już wiem, co mam zrobić. Zrobimy to szybciej. Poważnie? Trochę się facet spóźnił. Dobra, ja sobie tu posiedzę. To chyba będzie najbezpieczniejsze wyjście. Tak mi się przynajmniej wydaje. Może tym razem poczekam do momentu, aż on coś zacznie mówić, bo jak nic nie zacznie mówić. I wtedy dopiero się na nich rzucę. Czy tam ktoś jest? Kuźwa, no przecież się nie wychylę. No. Czy łaskawie tu ktoś idzie? O, dało się to przejść bez ich zawiadomienia. Cudownie. Po prostu cudownie. Nie pamiętam, jak to było ostatnim razem, jak w to grałem. Wiem, że często nawiązuję do mojego poprzedniego przejścia tejże gry, ale lubię sobie powspominać i przypominać, co pamiętam, czego nie pamiętam. Przypominać, czego nie pamiętam, to po prostu stwierdzenie jest mega. To tylko ja czasem mam takie głupie teksty, których nikt nie rozumie, nawet ja sam. Tym razem trochę mi się przyda, chociaż chyba mi się przyda. Oj, oj, oj. Ale teraz jest brzydko niedobrze. Rzućmy tam granacik, powiedzmy, że on się zda. Oj, oj, czy ja mogę tutaj się skitrać? Mogę, na szczęście on jest głupi. Jezu, dużo ich, dużo ich. Powiedzmy, że to jakoś mi się uda przejść, chociaż szczerze w to wątpię. Chociaż jest nieźle. Oj, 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 on mnie nie widzi. Na szczęście mnie nie widzi. Czy ja tu coś widzę? Widzę, dobra, nie będę używał tych gogolsów, bo są zupełnie zbędne. Tam kogoś wytłukłem, mam nadzieję. Mam nadzieję, że ten cały magazynek nie poszedł na marne. Czy ja mam? Nie, nie mam. Szkoda. Myślałem, że było mi dane pobawić się troszeczkę granatnikiem. Ale niestety nie. O, wychodzimy na zewnątrz. Fajnie. Fajnie. Nie lubię w takich ciasnych jaskiniach się tłuc. Przynajmniej nie należy to do moich mocnych stron. No dobra, powiedzmy sobie szczerze, ja nie jestem mistrzem, wirtuozem gier tego typu. No ale cóż. No nie chodzi o to, żeby być mistrzem, tylko o to, żeby się dobrze bawić. A teraz pozdejmujmy tych, których pozdejmować mamy. O Jezu, nie da mi nawet strzelić. No, zgiń żeż facet w końcu. Upierdliwiec. Czy jeszcze ktoś został się ostał? Chyba jednak się jeszcze ktoś ostał. No całe nieszczęście. No wiem, zamknij się, daj mi strzelać.
Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś. Czy ktoś jeszcze? Oni się w tych samych miejscach spawnują. No to jest po prostu świetne. To mówi, że mam iść, tak? No dobra. To jakbyś mógł mnie facet, to chociaż osłaniaj trochę. Czyli nie było, że ja tam pójdę, a ty mnie wydymasz i sobie uciekniesz, nie? Dobra, mam nadzieję, że teraz będzie ok. I że już nikt mnie brzydko tutaj nie potraktuje ołowiem, którego już i tak mam dosyć. Czy to ma? To ma. Dobra. Chodziło mi oczywiście o kolimator, który jest mocno przydatny tutaj. No wiem, no dobra. Oj, chyba to było niezamierzone. Mam nadzieję, że to nie jest wybuchowa beczka. Dobra, o, padł, jaki fart, myślałem, że mi to nie wyjdzie. Dobra. Szczerze mówiąc, słabo widziałem tutaj cokolwiek. Mam nadzieję, że ten granat coś podziała. O Jezu, teraz zewsząd, nawet z dupy będą wychodzić. Mam nadzieję, że tutaj się na nikogo nie natnę. Jednak się naciąłem. Tam mam nadzieję, że ten granat się z nimi rozprawi. Czy tu ktoś jest? Tam nikogo nie widzę. Tam jest tarczunia, która średnio mnie bawi. Przynajmniej, no strzelaj bać. Nie tak miało być. Zupełnie nie tak. Ja jednak zmienię. Nie, nie zmienię. Bez sensu. Dobra, zostańmy gdzieś tu w jednym miejscu, nie chodźmy z prawa do lewa, bo to nic dobrego nie będzie wróżyło. Po prostu będę tutaj siedział w jednym miejscu. Mam nadzieję tylko, że nikt mnie od dupy strony nie zajdzie, bo będzie bolało. Tam mam też nadzieję, że jemu mojemu kompanowi pomagać nie będę musiał jakoś bardzo. I że damy sobie z nimi jakoś radę. To oni pewnie stąd zaraz zaczną przychodzić. Tak właśnie myślałem, że powoli się tam zbliżają. No dlatego bądźmy od nich zawsze o krok do przodu i nie dajmy się podejść, bo jak już się raz damy podejść, to mimo że będzie niedużo ich wokół nas, to niestety, ale będą nas rozpraszać. I tak naprawdę strzelając w jednego będziemy chcieli trafić wszystkich, nie trafimy nikogo. Nie wiem, czy miało to jakiś sens, to co powiedziałem. Mam nadzieję, że tak, jak nie, to wybaczcie. Mam jednak nadzieję, że już się przyzwyczailiście do tego, że moje teksty nie są jakieś super fajne. Także tego.
No. Dobrze, idziemy dalej. Jak nas kieruje kampania. Czy tutaj mi się zda? Nie, nie zda mi się niestety. Dobra, teraz to coś czuję, że zginę. To było za piękne, jakbym... Uhu, przeżyłem, przeżyłem, kuźwa, przeżyłem. Czy to jest mój? To jest jak nie było mój. Nie bardzo tam nic nie widzę zupełnie, nie wiem gdzie są. Zawsze to można zrobić tak. O, jest nas dwóch. Powiedzmy, że on zaraz zginie. I powiedzmy, że tarczowników jest już tam niewielu. Ani nie są to ci tarczownicy, o których ja teraz myślę. Bo byłoby to co najmniej przykre. O niech to szlak. Nie lubię granatów. Czy ja mam tu gdzieś jakiś zapas amunicji? Gdzieś cokolwiek, co mógłbym się naładować? Czy to jest zapas amunicji? Nie, to chyba nie jest zapas amunicji. Spacja. Po co mi spacja? Na całe szczęście udało mi się zrobić tak, że nie muszę dzielić już teraz odcinków. Równie udało mi się zrobić tak, żebym mógł wrzucać miniaturki do filmów, tak że mój kanał nie będzie taki chaotyczny. Będzie jakiś tam porządek ogólnopanujący, mam nadzieję, że będzie tak schludnie, ładnie już wyglądało. Oczywiście sposobem, którym doszedłem do tego wszystkiego, było to, że w sumie wystarczyło zrobić weryfikację telefoniczną czy tam SMS-ową konta i wszystko to zostało odblokowane, także spoko. Troszkę mi się zeszło, zanim to znalazłem, no ale cóż. Ważne, że się udało. Mam tam dojść. Jak tam dojdę, to oni się skończą. Już myślałem, że go nie trafiłem. No i de facto go nie trafiłem. Czyli to... Co? Nie wiem, nieważne. Nieważne. Dobrze, jak na razie idzie nieźle. Tfu, tfu. Gdzie? Co jest? Kto jest? Ja nie bardzo wiem, kto do mnie strzela. Coś to jest mało ważne tak naprawdę. Ważne jest to, żeby nie zginąć i posuwać się dalej z... Aha, wyłom. Ja sobie chociaż przeładuję. Mam nadzieję, że brzydko mnie tutaj nie zabiją w jakiś dziwny i niewytłumaczalny dla mnie sposób. Mam nadzieję, że go trafię, bo jak nie, to byłoby głupio.
On jak nic dostał. Tak nie powinno być. Oj. Chyba będzie słabo. Tak, Skara to weźmiemy na pewno. Lubię Skara, tylko lubię Skara z kolimatorem. Niestety ten kolimatora nie posiada i będziemy musieli sobie jakoś poradzić. Bez kolimatora. Głupio byłoby zginąć w taki sposób. Mamy 16 sekund na to, żeby rozbroić to całe dziadostwo. Use the keyboard. A gdzie jest keyboard? A, tu jest keyboard. A. No, co ty? Okej, nie mam pytań. Nie mam pytań zupełnie. Dobra, udało mi się otworzyć drzwi, teraz mam spierdalać. Przeżyłem? Chyba przeżyłem. Dobrze, ale już myślałem, że będzie koniec misji, a tu jeszcze... O Jezu, helikopter, no cudownie, po prostu cudownie. O, jakiś nalot. Chyba jednak nam pomogą. Okej. Teraz rozumiem, że mam ich po prostu podokańczać. Dużo ich tu nie zostało. Także... No gdzie ty jesteś, facet? Tu jesteś. Helikopter jest mój? Nie, on chyba nie jest mój. Dobrze, odpuśćmy im. To i tak nic nie da. Czy ja mogę temu helikopterowi coś zrobić? Mogę, dziękuję. Znaczy mogę jeszcze temu coś zrobić, nie ginąc. Ktoś mi łaskawie pozwoli. Więc mi się udało. Dobra, gdzie jest helikopter? Skończmy najpierw z nim. No ile w ogóle on tu jest? Nie ma. To może tutaj lepiej. Mam kawałek snajperki, która mam nadzieję, że mi jakoś pomoże z tym wszystkim. Ja co prawda nie wiem, ile ich tam spadło z tego helikoptera. Mam nadzieję, że nie za dużo. Dobrze, a tymczasem weźmy sobie jakiegoś pistoleta i... No szkur! Nic nie powiem. Słowem się nie odezwę, kurwa jego mać. No nie, poważnie od początku. Dobra, zróbmy to szybko. Zróbmy to szybko, rozprawmy się z nimi. Nie, to mi jednak nic nie da. Zupełnie mi to nic nie da. Weźmy sobie natomiast pistolet. Po prostu skończmy z nimi w tradycjonalny sposób. W tradycyjny, kuźwa. Sposób. Nie ma ich tu dużo, a jeżeli jest ich trochę dużo, to zaraz ich już nie będzie. Dobrze, gdzie mam wyjść? Ktoś mi łaskawie powie, chyba tu mam iść, tak? Mam iść za moim sprzymierzeńcem, moim partner. Za moim partner, kuźwa, zamknij się, ty po prostu graj, nie gadaj.
O kurw. Moja debilność po prostu nie zna, no nie zna granic. No ja cię zabiłem już, facet, ty już nie powinieneś żyć. Zabiję cię jeszcze raz. Tak, dla pewności. Mam granaty, mam jakieś granaty. Weźmy sobie tak naprawdę, porzucajmy tymi granatami troszeczkę. O, na pewno, rzuć sobie granat pod nogi. Na pewno ci to dobrze wyjdzie. Tak, wszyscy w rządku się ustawcie, najlepiej. Ja będę miał wtedy łatwo, gra się szybko skończy. Widzę, się nie będą wkurwiać, że mi nie idzie. Ogólnie będzie panował ubogi nastrój i sielanka. No i facet, ja tam byłem przed chwilą. Tu mi kazałeś iść i co? Łysoci, jak on też może zaraz wybuchnąć. Wybuchnąć, wybuchnąć. Nie da się tego inaczej odmienić. No, zdecydujesz się w końcu, gdzie masz iść? Aha, tu mamy iść, dobra. Powiedzmy, że ich wytłukę wszystkich. Nie jakoś to przeżyję. Czy ty jeszcze naprawdę żyjesz? Dobra. Koniec. To była przedostatnia misja. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia w ostatniej, już niedługo misji. Trzymajcie się i cześć. See ya.